Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mount and Blade Warband. Okej, tak jak wam mówiłem, poza odcinkiem wybrałem się w tereny Rodoków pod wioskę Dumar, bo mamy tutaj e, do wykonania e, misję Dziewczyna dla Okupu, czyli będziemy walczyć z bandytami, ale po drodze spotkałem dość dużą grupę bandytów z gór, aż czterdziestu pięciu, i stwierdziłem, że sobie z nimi powalczymy, ponieważ jeszcze na odcinku z nimi nie walczyliśmy, a jest ich dość dużo, więc myślę, że trochę expa nam za nich wpadnie. Więc chodźmy. Od razu zobaczycie, jak wyglądają te tereny górzyste. One są bardzo podobne do tych fiordów nordyckich. Także armia Nordów jak najbardziej tutaj powinna dawać radę. Ale ci bandyci, no, są, są całkiem, całkiem, oni oszczepami rzucają ogólnie. Trochę jak z tundry, tylko są gorzej opancerzeni i mniej expa z nich wpada. Tak ogólnie rzecz ujmując. Gdzie oni są? No, oni są gdzieś tam za wzgórzem, ja tam się pchać nie chcę, żebyśmy mieli dobry szyk tutaj właśnie tego muru tarcz. Mamy jednego strzelca wagierskiego, łucznika. Akurat łuczników wagierskich mogę mieć, bo oni są chyba najlepszymi łucznikami w grze. Może oprócz Saranidów. Ale oni są najbliżej nas, więc... Więc no. Bo jeśli chodzi o kuszników, ogólnie strzelców, no to Rodokowie i Swadianie. <coughs> Jak najbardziej. Dobra. Już ich widać. Oni też już chyba coś rzucają. Trafię coś. Trafiłem. Wow, ale dostał heada. Dobra. Trzeba atakować. O, kolejny padł. W ogóle poziom nam wbił na tym <laughs> killu. A, tu sobie trochę z łuku postrzelam, a co? Kurde, zeszło. Dobra. Możemy już na nich iść. Okej. Dwa kile chyba mamy. I bez strat, więc... No i widzicie, osiemdziesiąt osiem doświadczenia dają ci bandyci, więc mniej. Uuu, ja nie mam miejsca na bandytów.
Dobra. Kto nam awansował? Sześciu piechurów szkolonych. Weterani. No i dwóch huskarli. Patrzcie, panie, państwo. <laughs> Ile mamy huskarli już w tej chwili. Bardzo fajnie. W ogóle aż osiemdziesiąt ludzi możemy mieć, więc pewnie dowerbujemy sobie również tą ilość. Jest. I czterdzieści jeden chłopa, więc bardzo fajnie. Całkiem sporo również. Nie ma mowy. Ty-, tysiąc ponad dostaliśmy kasy, więc nie będziemy im płacić, tylko się z nimi bijemy. Zostawiamy sobie tą kasę i, i ekspimy, także jest tylko, tylko bonus. Są tam na wzgórzu. Dobrze, my się ustawimy na tym wzgórzu. Zgrupujemy szyk jak zwykle, mur tarcz. Leci piękny huskar. Jakie oni w ogóle mają tą, te zbroje genialne. Oni są super. Do oblężeń są najlepszą jednostką w całej grze. A jeśli chodzi o oblężenia, no to to w swoim czasie oczywiście będzie miało miejsce. Kuźwa mać, nie mogę trafić. W kunia. Dobra, wszyscy do ataku. Ja się tu ustawię na tym wzniesieniu trochę. Jeszcze przeżył? O. Nawet nie ja go zabiłem. Okej. Trzeba się nauczyć heady strzelać, bo tylko heady będą zabijały od razu. Praktycznie. Dobra. Kurde, po tych pagórkach się ciężko na tym koniu biega. Dobra. Okej. No jeszcze to przeżył. Chodź tu. <laughs> Jaka strzała poszła. O kuźwa. Nie no, dobra. Trzeba go w ten sposób. Ups. Okej, i normalni bandyci również pokonani. Tak, chodź ze mną, paniusiu, nie ma miejsca. Mamy kunie. Nie ma miejsca tu? Wow. Dobra. Słuchajcie. Chodźmy do jakiegoś zamku po drodze, do Weluki na przykład. Bo może nam się tam uda sprzedać jeńców trochę. Mamy poziom w ogóle. <clears throat> Więc sobie coś z poziomu rozdajemy, na przykład taką charyzmę. I chodźmy w zarządzanie więźniami. O.
Co by więcej można było sprzedawać więźniów. A my lecimy do Weluki. Dobrze. Może coś bandyci będą w wiosce? Nie. Werbuj ochotników. W sumie Rodoków by mógł mieć, bo oni są też piechurami, też dobrze się w górach czują. Jeśli chodzi o oblężenia, są nie najgorsi. <clears throat> Zwłaszcza strzelców mają tych kuszników genialnych. Ale to może kiedyś, na razie skupmy się tam na, na północnej części Calradia. Karladi. Pośrednik okupów? Tak jest, udało się. Mamy w ogóle szesnaście tysięcy denarów już. Więc zobaczcie, jak to fajnie idzie. Tu jest Deshavi, ale na razie jej brać nie będziemy. Bo tak. Okej. I w ogóle słuchajcie. <clears throat> Firentis ma łuk, ma łuk. Dobrze. Jeremus. Masz łuk? Nie masz łuku. Uuu, co ci dać? Ziomuś. Im bym też chciał dać wszystko po jednym, bo nie wiem co oni... Znaczy wszystko tak, żeby mieli po jeden. Czy czemu? Nie wiem, bo tak lubię po prostu. <laughs> Ale temu bym na początku też dawał, żeby miał tą chirurgię lepszą być może. Zręczność dwanaście, bo by też jazdę konną miał jakąś lepszą. No, na razie ma na, na dwójce jazdę wierzchem. No to spokojnie akurat. Wiecie. Mamy mu łucznictwo. E, w ogóle jeżeli słyszycie klikanie myszką, no to, e, to się coś mogło zmienić, bo mam nową myszkę, albo raczej wróciłem do zapasowej myszki, bo moja myszka, którą normalnie gram, jest, e, jest wyciszona, cicha, bez, bez dźwięku. E, no a jako, że grałem sobie w grę sam dla siebie, e, grałem w World of Tanks <laughs> i, i tak trochę zrage'owałem, rzuciłem ją o ścianę, <laughs> się rozwaliła, no i wiecie. No i, no i tyle było. <laughs> Ale wiecie, to nie problem, nie problem. Umiejętności jakieś. Dobra, tobie damy kiedy indziej, bo i tak łuku nie ma, także spoko. Yy, możemy sprzedawać bronię.
O, ale, ale, ale konie mamy, więc konia byśmy dali. Ty, patrzcie. Firentis, koniu i Jeremus koniu. Teraz tu będzie kawaleria i Jeremus też będzie kawalerią. O, może być. Dobra. No to tu mamy ogarnięte i teraz gdzie musimy wrócić z tym zadaniem? To Riwaczek. Wow. Aż do Riwaczegu, no to daleko. No ale okej, no odniesiemy sobie to zadanko. No i trzeba będzie szukać pomału tej kryjówki kolejnej e, bandytów z, e, z tundry, bo tego nie zrobimy, nie ma ciula. E, przy okazji, jak sobie biegłem właśnie z Riwaczegu do Rodoków, to było chyba parę informacji a propos pokojów. Wagierzy z tym, z Kergitami wzięli, zrobili pokój. Wow, ale żołdy płacimy już. E, wagierzy z Kanatem. E, tam chyba Swadia z Saranidami. Także ja coś tutaj czuję, że niedługo jakaś wojna Nordów wybuchnie i będziemy musieli się, wiecie. Aha. W Sargot jest jakieś zgromadzenie. Y, y, mamy zaproszenie. Czyli jest tam ogólnie rzecz ujmując karawana wagierów. Y, ogólnie rzecz ujmując jest tam turniej teraz. <clears throat> Dobra. Dziewczyna opuściła oddział. Możemy sobie pogadać teraz z mistrzem gildii. Super. Karawana do Sharis. Nie no, sorry, ale to już dużo expa będzie, ale może nie na odcinku. Ja sobie poza odcinkami to porobię. Ja bym sobie kupił jakieś, wiecie, jedzonka. <coughs> Oj. O. Dobra. Eee, w ogóle czekajcie, bo ja mam książkę już przeczytaną, więc ja bym sobie kupił jakąś nową niedługo. Dobra, e, chodźmy teraz spotować, gdzie może być kryjówka bandytów. Kolejna.
Ost- Aha. Królestwo Nordów i Swadia wchodzi w stan wojny. No to dobra, no to idziemy nasze obowiązki spełniać w takim razie. Lecimy. Może jakaś kampania będzie. Chodźmy do Farisien. Sobie zwerbować jakichś rekrutów, co by więcej ludzi było. Żaden, no akurat. Akurat nikt nie doszedł. Teraz tutaj. Mhm. Informacje, frakcje, Królestwo Nordów i Swadia, dobrze. Oni tu dalej siedzą? Ty siedzą tu. Kuźwa turniej. Walczymy na turnieju. Bo w Sargot mogą być jakieś normalne turnieje. Dobrze, od tyłu ich weźmiemy. Pięknie, o to chodzi. Widzicie, jak jest team na team, yy, jeden na jeden, no to to jest git. O, i tu są trzy team, teamy i oni się skupili na sobie najpierw. A my dopiero do nich dojdziemy, no to będzie ideolo. Wow! No dobra, to było blisko, ale się udało na szczęście. <clears throat> Oni bez strat tamtych pokonali, co było bardzo dziwne. O, dobra, wszyscy lecimy na tych. Idziemy jeden na jeden. Dobrze, padł. Dobra. Dobrze. I Arturegor nam pomógł. Wow, ale no na tym poziomie trzeba bardzo uważać. No wiecie, jak się gra na tym najmniejszym, no to te obrażenia, które oni nam zadają, nie są wcale jakieś bardzo duże. Wow. No, no właśnie, no i dupa, i kuźwa cycki, koniec i do widzenia. No i co? I teraz ten dźwięk z turnieju będzie cały czas z nami znowu? Ale bullshit. Jakie to jest gówno. Dlaczego? Handlarz książkami. Dzień dobry. Dzień dobry, panie. Esej o logice sobie sprzedamy.
Życie Aliksenusa Wielkiego to na pewno trzeba będzie mieć. I traktat o wartości rzeczy. Ja ogólnie chcę wszystkie książki przeczytać, wiecie, żeby się <clears throat> jakoś... To twierdzy mechaniczne. trzynaście. No dobra, kupujemy dwie książki. Yy, teraz trzeba będzie uważać, żeby nie zginąć, <laughs> bo jak padniemy, to możemy te książki stracić w walce, wiecie. Także... A, yy, już się skończyła akurat ta yy, uczta, biesiada. Teraz zobaczymy, co Swadia zrobi. Czy będzie chciała nam liczne oddziały wroga w pobliżu zamku Ter- Terlok. <clears throat> Czyli tu gdzieś są wrogowie. <clears throat> Ty, może pomożemy. No, jasne. dwieście trzydzieści dwa do stu siedemnastu, dobra. Lecimy. Ja na razie swoim będę kazał zostać w miejscu. Nie ma sensu, żeby biegli, jeżeli tutaj nasi sojusznicy mają całkiem sporą armijkę. No oczywiście rekrutów mi wylosowało też, tak? No, oczywiście. Ale tu sami łucznicy są praktycznie, ty. A ci jeźdźców mają. O, osiem obrażeń. Pięknie. Dostał tam ktoś. Sześć obrażeń. Nie no, ja potrzebuję lepszego łuka. Dobra. Potrzebuję też lepszy, lepszą broń. Bo tym toporkiem to wiecie. Znaczy toporkiem, tą szablą w sumie.
No. Kiedy rycerz upadniesz? No w końcu. I to nie przeze mnie. To... Wow. Wziął mi tyle życia na hita po prostu, naprawdę. <clears throat> No w końcu udało się nam go załatwić. No. Wow. Ten się na mnie zesnajpił. <clears throat> Dobrze. Trzy obrażenia. No to noise. Jezu, ile rycerzy on ma. W ogóle coś przegrywamy dość mocno. Dobra, atakujcie. Ja nic im nie robię tym rycerzom, jacy oni są opancerzeni. Wow. No jak ja zginę, no to... To koniec. Bambolejlo, także o Jezu! Co jest? To jest koniec trasy, znaczy koniec mapy. Nie, nie, nie! Nie trafisz mnie. Dobra, tu się wszyscy ustawcie. <clears throat> Nie będziecie jakoś szarżować zbytnio. Aha. Rekrut, e, rekrut to tam. <clears throat> Rekrut to nie szkoda. Wrogów jest całkiem sporo, a ja nie mam życia już, tak trochę i wiecie. <clears throat> Nordycki weteran mi zginął, no nie wierzę. Wow. Mhm. Mhm. Zaraz mnie będą tutaj bełty świstać koło ucha. No dobra, na szczęście jakoś to idzie. No i kurde, widzicie, zesnajpił mnie, kuźwa. Kusznik pieprzony. siedemnaście ich zostało. Kuźwa mać.
No i tak to jest właśnie, widzicie. Dostanę dwa, dwa strzały, dostanę i ginę i mnie nie ma, także do widzenia. O, i teraz jeszcze dostanę strzała zaraz. Kuźwa mać. Ja potrzebuję lepszą zbroję, no, no muszę, no bo taka to wiecie. Z taką zbroją to ja dużo nie pociągnę, ale może dostaniemy jako jakiś łup bitewny fajną zbrojkę. Dobra. Łuk. Dostał ktoś? O, nie wiem, raczej nie. Zadajesz zero obrażeń. No to już wiemy, że Huskarla mi zabili. <clears throat> A to gnój. Toporki latają w ogóle, ja pierdzielę. Ej, Boże święty. Dobra. No, jakichś jeńców sobie weźmiemy chociaż. O! No, to tak a propos y, tego, że miałem słabą zbrojkę, no to teraz już mam lepszą. I budki również. Patrzcie, no... Uff, całe szczęście, że się udało coś tam zdobyć. Marnie awansuje, trzech Huskarli, weteranów. Tu piechur. Dobra. I teraz generalnie Firentisowi sobie dajemy to, bo jest lepsze. Jeremusowi dajemy to, bo też jest lepsze. A Marnit sobie dostanie, kurde, to. Bo może. O. No i dobra, i tyle. Także słuchajcie, tu sobie zakończymy odcinek. <clears throat> Ja sobie poza odcinkiem coś tu połażę może. No i jak będzie jakaś ciekawa bitka kolejna, to, no to zaraz się włączam i będziemy się bić. Także póki co wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.